Wczoraj, dwudziestego czerwca, w okolicach miasta Calais doszło do wypadku. Imigranci próbujący przedostać się z Francji do Wielkiej Brytanii ustawili przeszkody z pni i gałęzi, by zatrzymać samochody poruszające się autostradą. Przed ustawioną na drodze blokadą trzy pojazdy gwałtownie zahamowały. Van, który jechał z tyłu, uderzył w jeden z samochodów ciężarowych i stanął w płomieniach. Okazało się, że tym vanem poruszał się Polak, który niestety zginął na miejscu. W związku z tym wypadkiem zostało zatrzymanych dziewięciu migrantów pochodzących z Erytrei. Są osoby, które uważają, że winę za ten wypadek ponosi kierowca vana, bo przecież ciężarówki zatrzymały się przed blokadą. Nie wiemy, z jaką prędkością poruszały się ciężarówki, a z jaką prędkością poruszał się van. Przypominam, że wypadek miał miejsce na autostradzie około godziny czwartej rano. Wątpię, żeby ktokolwiek spodziewał się takiej blokady na autostradzie. To tak jakby na autostradę nagle wbiegła grupa osób, samochody zaczęłyby gwałtownie hamować, ale któryś z nich nie dałby rady i doszłoby do karambolu. Czyja to byłaby wina? Kierowców czy osób, które wtargnęły na drogę? Za wczorajszy wypadek obwiniam nie tylko imigrantów, którzy za wszelką cenę próbują przedostać się do Wielkiej Brytanii. Obwiniam również francuskie władze. Blokowanie dróg przez imigrantów w tamtym rejonie, a nawet różnego rodzaju incydenty czy wypadki, to nie jest nowość. Wielokrotnie o tym mówiłem. We wrześniu ofiarami ataków padło kilku kierowców z Polski. We wtorek szóstego września około godziny dwudziestej drugiej pan Mirosław, kierowca tira, miał dojechać do portu w Calais. Pan Mirosław najpierw zauważył większą grupę imigrantów, a chwilę później napotkał przeszkodę, jaką były dosyć spore gałęzie znajdujące się na środku drogi. Pan Mirosław przy pomocy specjalnego systemu podniósł nadwozie samochodu i przejechał przez przeszkodę. Niestety w międzyczasie imigranci rozcięli plandekę i dostali się do naczepy. Inny polski kierowca, pan Karol z Chełmna, został bardzo podobnie zaatakowany trzynastego września tego roku. Bardzo podobna historia. Nagle z ciemności wyłaniają się imigranci, za nimi są położone na ulicy spore gałęzie i kierowca ma dwa wyjścia. Zatrzymać się i ryzykować życie, żeby nie uszkodzić ciężarówki i nie stworzyć zagrożenia dla imigrantów, albo przyspieszyć, przejechać przez blokadę i w najgorszym przypadku potrącić człowieka. Pan Karol wybrał tą drugą opcję. dziewiętnastego września około godziny szóstej piętnaście w Calais przy dojeździe do zjazdu w kierunku Eurotunelu w celu przeprawy do Anglii grupa kilkunastu emigrantów wzniosła na drodze barykadę, co wymusiło na kierowcy zatrzymanie pojazdu. Napastnicy usiłowali dostać się do pojazdu, lecz kierowca zablokował drzwi. To doprowadziło ich do furii, którą wyładowali, obrzucając pojazd kamieniami. Kierowcy na szczęście nic się nie stało. czwartego sierpnia jeden z polskich kierowców tira nagrał, jak imigranci próbują zatrzymać ciężarówki. Tego typu akcje to podobno codzienność na tej trasie.
Pod koniec lipca miało miejsce sforsowanie blokady przez Polaków. Imigranci oprócz gałęzi na drodze mieli również w rękach latarki, którymi próbowali oślepić kierowców. Takim zachowaniem imigranci stwarzają zagrożenie również dla siebie, ale najwidoczniej warto jest to ryzyko podjąć. Kierowca samochodu ciężarowego potrącił imigranta na drodze A szesnaście w niedzielę dziewiątego października. O dwudziestej trzeciej potrącony mężczyzna zmarł w szpitalu od odniesionych obrażeń głowy. Kierowca sam zgłosił się na policję i wyjaśnił, że kiedy próbował wyminąć jeden z gangów imigrantów, doszło do wypadku. Gdy próbował się zatrzymać i zobaczyć, czy potrącony imigrant żyje, został zaatakowany przez innych znajdujących się w pobliżu imigrantów. Udało mu się uciec. Do wypadku doszło w piątek szesnastego września nad ranem. Według świadków inny chłopiec, który już siedział na ciężarówce, próbował pomóc czternastolatkowi wspiąć się na dach tira. Nie udało się. Chłopak spadł na autostradę i został uderzony przez nadjeżdżający samochód. Kierowcy odjechali, nikt się nie zatrzymał. Ciekawe dlaczego, może dlatego, że było niebezpiecznie. Organizacje charytatywne, które działają w Calais, twierdzą, że czternastolatek z Afganistanu jest już trzynastą osobą, która straciła życie w obozie w tym roku. Jest też najmłodszą z nich. Imigranci na drodze to nie tylko zagrożenie dla kierowców ciężarówek, ale także dla kierowców samochodów osobowych. Audi, którym jechali dziennikarze, zderzyło się z trzydziestoośmiotonową ciężarówką chwilę po próbie ominięcia kłody rzuconej pod koła samochodu przez uchodźców, którzy próbowali się przedostać z Francji do Wielkiej Brytanii. Dziennikarze z obrażeniami głowy i twarzy zostali przewiezieni do szpitala.
Jakiś czas temu mówiłem, że obozy uchodźców w Calais zostały zniszczone, a ludzie tam się znajdujący przesiedleni. No cóż, w Calais problem znowu się pojawił. dwudziestego drugiego maja imigranci przypuścili szturm na autostradę prowadzącą do portu w Calais. Lokalna gazeta poinformowała, że imigranci ustawili na autostradzie blokadę ze śmietników wypełnionych kamieniami. Kamieniami obrzucili również samochody, w dwóch ciężarówkach wybili szyby, a jeden z czeskich kierowców został trafiony w twarz. Czech doznał obrażeń nosa.
Francuskie władze zamiast deportować tych ludzi do krajów, z których pochodzą, postanowiły przesiedlić ich do Paryża. Pół roku po przesiedleniu imigranci zaczęli wracać do Calais i osiedlili się dwa kilometry od starego obozu. Szacuje się, że w tej chwili znajduje się tam do sześciuset osób. Wygląda na to, że we Francji imigranci z Afryki i Bliskiego Wschodu mogą robić, co im się podoba. Od dwa tysiące czternastego roku doprowadzają do wypadków, niebezpiecznych sytuacji na drogach prowadzących do Calais i nie spotyka ich za to żadna kara. Policja nie daje sobie rady z dużą ilością imigrantów, którzy terroryzują kierowców. Przesiedlenia do innych francuskich miast również nic nie zmienią, chyba że imigranci byliby przetrzymywani w specjalnych ogrodzonych, strzeżonych obozach. Według mnie jedynym logicznym i najbardziej skutecznym rozwiązaniem jest, tak jak mówiłem na początku, deportacja tych ludzi do krajów, z których pochodzą. I oczywiście zamknięcie granic. Na koniec zostawię Was z bardzo dobrą wypowiedzią odnośnie sytuacji w Calais eksperta do spraw terroryzmu, doktora Wojciecha Szewko.
Według prasy lokalnej, która cytuje prefekturę Calais, to jest piąty raz ustawienie barykady z drzew, bo tam w tej chwili zwala się po prostu regularnie drzewa na autostradę. To jest piąty raz w ciągu trzech tygodni. W związku z tym nie jest to niczym nadzwyczajnym. Jedyną rzeczą, którą zrobiły władze francuskie, to utworzyły parkingi strzeżone na tej trasie, tak żeby kierowcy jadący do Wielkiej Brytanii mogli się w strzeżonych warunkach przespać, nie zostać napadnięci w nocy. Natomiast faktem jest właśnie opisywanym przez lokalną prasę, czyli to żadna tajemnica, że mniej więcej pięciuset do sześciuset osób sformowanych w takie po prostu regularne bandy zwala drzewa na drogi, następnie albo napada na ciężarówki, albo ewentualnie wtedy, kiedy ciężarówki się zatrzymują, to ci imigranci wskakują do tych ciężarówek i zmuszają kierowców, którzy nie mają się czym ani w jakikolwiek sposób bronić, do tego, żeby ich przewozili do Wielkiej Brytanii. I to może nie byłoby nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że jest to sprawa znana policji, co więcej wiadomo, gdzie ci ludzie koczują w lesie. Policja twierdzi, że jest to około pięciuset do sześciuset osób. Organizacje humanitarne dostarczające im jedzenie mówią, że to jest około tysiąca osób, ale lokalizacja tych osób jest znana. No i dla mnie powstaje tylko jedno pytanie, to gdzie się podziało we Francji państwo prawa? Wyobraźmy sobie, że w Polsce jakaś banda mieszkałaby, nie wiem, w Puszczy Kampinoskiej i napadałaby na tiry przejeżdżające jakąś trasą szybkiego ruchu. Ja przypuszczam, że afera byłaby na całą Europę, jak to się nie przestrzega w Polsce prawa. No niestety, ale odpowiedzialność za te wszystkie bandyckie napady, bo przecież to nie są napady głodnych ludzi, którzy proszą o chleb, tylko to są po prostu zwyczajne bandyckie napady na te tiry, o których zresztą pisze się od dawna i opowiada się od dawna. Każdy, kto zna tylko trochę język francuski, może sobie zrobić taką prasówkę i wyświetlić te kilkadziesiąt, nawet do kilkuset artykułów z ostatnich lat. I najbardziej przerażające nie jest to, że coś takiego się wydarzyło, tylko że państwo francuskie nadal nic z tym nie robi. To znaczy, że również taka śmierć jak dzisiejsza obciąża państwo francuskie. Nie zlikwidowano tej, czy nie, nie przewieziono nigdzie, nie aresztowano tych ludzi, którzy nadal tych napadów dokonują. Wystarczy posłuchać wypowiedzi polskich kierowców, którzy permanentnie przecież do Wielkiej Brytanii jeżdżą. Jak oni boją się o swoje życie, jak mówią o tym właśnie, jak są napadani. Jak no te, te opowieści to są opowieściami raczej z czasów jakiejś wojny partyzanckiej, a nie z cywilizowanego, zdawałoby się, kraju w centrum Europy. Nie rozumiem tej postawy, tym bardziej, że e, policja francuska akurat potrafi bardzo brutalnie radzić sobie Z tego typu zachowaniami w centralnej Francji. I nie wiadomo, dlaczego akurat w Calais to jest jakiś, nie wiem, temat tabu, z jakiego powodu ci ludzie przecież, którzy popełniają ewidentnie przestępstwa, nie są aresztowani, nie są zatrzymywani. Nie można powiedzieć, że policja francuska nie ma dostatecznej liczby ludzi, żeby takich aresztowań dokonać. Gdyby to robili coś takiego Polacy, prawdopodobnie policja połamałaby na nich pałki.
Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Co zrobilibyście z kryzysem w Calais na miejscu francuskich władz? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.